Kropi deszcz. Taki wiosenny. Dobrze. Taki ciepły, wiosenny. Dzisiaj będę chciała się z wami podzielić, jak już włosy tutaj ogarnę. Niech będzie, że tak. Idealnie byłoby, gdyby człowiek nie widział siebie tutaj w odbiciu, wiecie, naprawdę. Dziś będę chciała się z wami podzielić takim jednym przemyśleniem, że zamiast poświęcać się dla wszystkich naokoło, wystarczy zrobić tą tylko jedną rzecz i to już powoduje, że jest wystarczająco dobrze. Ciekawa jestem, jakie będą wasze przemyślenia. A wy się witajcie tutaj ze mną. Będę miała dzisiaj trudności ze skupieniem bardzo poważne, a to z tego powodu, że jestem zaparkowana przed cukiernią. <laughs> Mówię tutaj do was, ale kątem oka zaglądam. Smaki lodów, śmietanka Oreo, dubajski, czarny bez, wanilia z porzeczką, gałka 8 zł. <laughs> Mają napisane tak, cukier, kawa, gluten, kalorie, tak, mamy wszystko. <laughs> Więc ciężko mi będzie z wami się dzisiaj porozumieć, bo mam dosłownie tutaj przed samiuśką moją twarzą wywalone wszystko i już mój umysł goni w tą stronę, zastanawia się, co oni tam dzisiaj dobrego mają. <clears throat> Dobrze się witacie, witajcie, witajcie. Nie wiem, ile mam tutaj stopni, z tego względu, że zostawiłam sobie samochód na biegu i z jakiegoś powodu nie chce mi pokazać, ile tych stopni, ale jest przyzwoicie, powiem wam. Także bez kurtki można popylać, chociaż w Anglii bez kurtki to i przy -2 się chodzi. Jest deszczowo, ale tak przyjemnie. Michał, dzień dobry. Grażynka, witam cię serdecznie. 8 stopni, ciepło i pochmurnie w Pruszkowie, no to trochę jak u nas. Martynka, dzień dobry, dzień dobry. Jak tam Martynka po spacerku, czy jeszcze nie? Reading pochmurny, lekko deszczowy, 2 na plusie. <clears throat> Anetka Oleniacz, cześć kochana. Hałyk -2? -2 w tym hałyku wam się nie pomyliło <laughs> coś? Nie ta pora roku. <clears throat> Iza, cześć. Czy ja zaraz po transmisji wpadnę na degustację? Mój problem jest taki, że ja wszystko zjem oczami. Ja to wszystko muszę zjeść. I potem kupuję, nie ma tego kto jeść. Już mi się zdarzyło wielokrotnie, że kupiłam sobie kremówkę i zostawiłam ją u siebie w kuchni na wyspie, żebym nie zapomniała o niej. I zapomniałam o niej i kilka dni później już była do wyrzucenia, no. No to dobra, to Martynkę chwalimy, bo już jest po spacerku. Słuchajcie, taka akcja. Czy są tutaj rodzice dzieci swoich albo nie swoich?
Słuchajcie, pytam dlatego, że odnoszę wrażenie, że rodzicielstwo jest jednym z takich obszarów, gdzie każdy ma temat na to, co się powinno i jak się powinno. A jednocześnie jest to najtrudniejsze do wyegzekwowania. Jednakowoż dzisiejszy temat będzie mógł być odniesiony do nauki języka angielskiego i do innych tematów. No więc słuchajcie, oto teoria, którą usłyszałam wczoraj. Mówi do mnie ktoś tak. Niechże już pani da sobie spokój, nigdy nie będzie pani dobrą matką. To niechże już pani da spokój. Niechże już się pani z tym pogodzi, że dobrą matką pani być nie będzie. Jak? Ja, ale jak to? On mówi, a no tak to. Macierzyństwo jest dla pani taką ważną sprawą, tak czy nie? Ja mówię, tak, tak strasznie się staram. No właśnie, tak bardzo się pani stara, prawda? Prawda. No i jaki jest tego rezultat? Czy kiedykolwiek spełni pani oczekiwania dobrego rodzica? Czy kiedykolwiek spełni pani kryteria dobrego rodzica, które narzucają wszyscy naokoło? Nigdy pani ich nie spełni. Więc naprawdę na tym etapie już sobie pani na spokojnie może odpuścić, ponieważ jest to zadanie nieosiągalne. Nigdy nie będzie pani dobrym rodzicem, bo to, co dla jednego oznacza być dobrym rodzicem, dla drugiego oznacza bycie złym rodzicem. Jedni mówią, dyscyplina musi być, dziecko ma się słuchać, ma się bać, ma dzieci i ryby głosu nie mają, a drugi, i to jest dobre wychowanie, a przyjdzie ci drugi rodzic i powie, że to jest znęcanie się psychiczne nad dzieckiem i że to nie jest dobre wychowanie i że to nie jest dobry rodzic, tylko jakiś kat, a dobry rodzic to robi bezstresowe wychowanie, pełne empatii, a przyjdzie ci ktoś inny i powie, no właśnie, te wszystkie morderstwa teraz popełnione przez dzieci 13-letnie to jest efekt bezstresowego wychowania i tak dalej, i tak dalej. Nigdy nie będziesz dobrym rodzicem w rozumieniu wszystkich osób naokoło, ponieważ każdy ma tam jakieś swoje kryteria, więc szczerze możesz odpuścić już teraz. To, co ty masz być, bo czy to oznacza, że możemy przestać się starać i puścić się dzieci w samopas i już naprawdę niech robią co chcą, bo skoro nie będę dobrym rodzicem, mam odpuścić, to odpuszczam, już róbcie sobie co chcecie. Już się nie będę więcej starać. Mam to gdzieś. Bo ja teraz odpuszczam, bo jestem w przegranej sytuacji. Na przegranym miejscu. No nie. Moim zadaniem jako rodzica jest być wystarczająco dobrym rodzicem. Wystarczająco dobrym rodzicem. A jaki to jest wystarczająco dobry rodzic? To jest taki, który jest rodzicem refleksyjnym, w sensie, że obserwuję siebie, swoje rodzicielstwo, widzę, to jest dobre, widzę, no tu mam jeszcze do przepracowania. I staram się przepracować. I tyle. Kropka.
I tak dobrym rodzicem w oczach wszystkich naokoło nigdy nie będę. A to, co mogę zrobić dla siebie i dla tych dzieci, to jest mieć świadomość tego, jakie rzeczy robię dobrze, jakie robię źle i pracować nad tymi, które wymagają pracy. I tyle. Dało mi to do myślenia, wiecie? Dało mi to do myślenia, że moje dzieci i tak nie potrzebują takiej matki idealnej, że potrzebują mamy wystarczająco dobrej, a i tak z tymi moimi wadami i zaletami, przypuszczalnie, miejmy nadzieję, nie chciałyby żadnej innej mamy, chciałyby tą, którą mają, to niech ją mają. I niech ta mama będzie funkcjonująca, a nie zajechana, słuchajcie, do skraju sił na mopie na przykład. Mamy taki czat, słuchajcie, z koleżankami i przychodzi niedziela wieczór i powiem wam, że naprawdę często zdarza się, że ktoś mówi, że po tym weekendzie jest tak strany i zajechany na przykład tą bohaterską pracą w ogrodzie, tą wytrwałą jazdą na mopie. My to nazywamy, że co robisz, jeżdżę na mopie, w sensie, że sprzątam, nie? Naprawdę część rzeczy można sobie odpuścić z tego względu, że i tak wszystkich norm społecznych nie spełnimy. I to samo może się odnosić nie tylko do matek, nie tylko do ojców, ale do wszystkich innych obszarów naszego życia. Do bycia idealnym pracownikiem, do bycia jakimś tam, nie wiem, idealnym synem albo córką dla moich rodziców, bycia idealnym nawet w nauce języka angielskiego. Ty nie masz być idealny, ty nawet nie masz być dobry, ty masz być wystarczająco dobry w komunikowaniu się po angielsku, to znaczy, że znam moje słabe strony, znam moje mocne strony i z mocnych się cieszę, nad słabymi pracuję. Tyle. Nie, to, co jest potrzebne, żeby funkcjonować w Wielkiej Brytanii i mówić po angielsku? 1000 słów, 16 struktur gramatycznych? No nie. Po prostu bycie w procesie jest potrzebne. Bycie wystarczająco dobrym jest potrzebne. Wystarczająco dobrym, żeby się dogadać, no a też, żeby mieć świadomość tego, gdzie tu jeszcze trzeba coś podpisować, żeby było, żeby iść do przodu. Więc Ja myślę, że to już wystarczy. Piszę, byłem normalny 2 koty temu, napisał tak. Każdy ma wady, bo to jest normalne w tym życiu. Słuchaj, byłem normalny 2 koty temu, dokładnie tak. Tylko że odnoszę wrażenie, że czasami my o tym zapominamy, że każdy ma wady. Że w dużej mierze zapominamy o tym wszyscy. Zapominamy o tym, że my mamy wady. <laughs> Zapominamy o tym, że inni mają wady. Czasami ciężko jest to przyjąć, nie? Pogoń za pieniędzmi, żeby bliscy mieli wszystko, bo ten świat jest tak skonstruowany. No, to jest chyba temat na osobną w ogóle motywację, co tak naprawdę jest ważne. Już to rozmawialiśmy na ten temat wielokrotnie tutaj w porannej motywacji, nie? Czy to tak naprawdę te pieniądze są najważniejsze dla nas, dla naszych relacji. Rozmawiałam wczoraj z bardzo mądrym człowiekiem, którego imienia nie przytoczę, bo nie wiem, czy będzie sobie życzył tego, żeby zdradzić jego tutaj tożsamość, osobę jego, więc zachowam to dla siebie, kto to był. Ale powiedział mi coś bardzo ważnego, wiecie, że człowiek goni całe życie za pieniędzmi. Cały czas pracuje, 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 a potem przychodzi taki moment w jego życiu, kiedy zaczyna chorować i nawet nie jest w stanie wydać tego wszystkiego, co zgromadził, bo został pozbawiony tego, co brał za pewnik przez całe swoje życie, a mianowicie swoje zdrowie. To jest ciekawe dla mnie. Też patrząc, słuchajcie, na różne te historie, które się słyszy bliżej lub dalej, no nie tylko zdrowie, słuchajcie, można stracić. Ludzie tracą życie, ludzie tracą relacje. I co ci tak naprawdę pozostanie na koniec tego wszystkiego, nie? Więc nawiązując znowu do tematu tego głównego dzisiejszej porannej motywacji, to jest to, żeby zwrócić uwagę na to w naszym życiu, co mogę ewentualnie poprawić, a nie na jakiś ideał, który ja sobie wykreowałam albo który został mi wpojony, a ja go przyjęłam. Dlatego, że wizji, ideału jest wiele. Nigdy nie będę w stanie spełnić ich wszystkich. Naprawdę mogę się skupić na tym, co mam, cieszyć się z tego, co mam, być w tym, w czym jestem tu i teraz. Jak wielu z nas przeżyło całe swoje życie, nie przeżywszy ani chwili tego swojego życia, bo cały czas żyliśmy tym, co się już wydarzyło lub nie wydarzyło, czyli przeszłością, rozpamiętując to wszystko, albo żyjąc obawą o to, co być może.
I to pozbawia nas tego najważniejszego, tej obecności w tym momencie, który trwa teraz. Można przeżyć całe swoje życie, nie przeżywszy ani jednej jego chwili w tym momencie, kiedy ona się odbywa. Tylko jakieś, wiecie, tylko można przeżyć całe swoje życie, żyjąc wyłącznie w swojej głowie. Nie róbmy sobie tego. Ani naszym bliskim. A ja z tym was zostawię. Wyściskuję Andrzeja, który dołączył. Fifa Rafa, cześć. Dobrze. Słuchajcie, życzę Ci, aby dzisiejszy dzień stał się najcudowniejszym dniem Twojego życia. Bo tylko Ty jesteś w stanie go takim uczynić przez to, jakie działania podejmujesz, przez to, na czym się skupiasz oraz przez to, na ile umiesz siebie przyjąć w swojej głębokiej niedoskonałości z szacunkiem, z wdzięcznością za tym, co w tobie już jest dobre, z szacunkiem do tego, co wymaga nadal jakiejś pracy, takiego skupienia się na tym, gdzie ewentualnie mogę jeszcze się, że tak powiem, poprawić, zamiast dążyć do jakiegoś ideału wykreowanego, nieosiągalnego, nierzeczywistego. Wyściskuję Was serdecznie deszczowo. Idę do kawiarni Sisters Cake, cukiernia domowych smaków. Pyszne ciasta mają. Co więcej, ja tam tego ciasta nie zjem. Pójdę, zakupię i zjem je z kimś razem. Tak postanowiłam. Mam tylko pół godziny może. Wiecie, takiego okienka. Ale jeżeli jest możliwość, to ja to pół godziny pójdę i spędzę z przyjacielem i to będzie dobrze spędzony czas. A i ciastko lepiej smakuje. Moje aniołeczki. Cudownego poranka, cudownego dnia i cudownego życia. Do zobaczenia jutro w tym samym miejscu, o tej samej porze. Będziemy kontynuować tematy, z którymi już się dzisiaj nie wyrobiliśmy. Do zobaczenia. Pa!